Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją trzech produktów do włosów, a będzie to Radical. Jeśli Was taka tematyka interesuje, to zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. A co skłoniło mnie do zakupu tych produktów? Otóż to ostatnio miałam bardzo duży stres i przez to mi zaczęły strasznie włosy wypadać. Po prostu tak brałam i tak po prostu garściami ciągnęłam i w pewnym momencie się przeraziłam, bo naprawdę tych włosów wypadało bardzo dużo, a ja mam po prostu włosy yy, bardzo gęste, a tu mi zostało, można powiedzieć, yy, połowa, połowę włosów na głowie i tak jak mówię, przestraszyłam się, zaczęłam googlować, o co chodzi. Okazało się, że to jest związane z stresem. Oczywiście też byłam u lekarza, bo myślałam, że może coś nie tak, ale jest wszystko w porządku. I później sobie weszłam na jakąś stronkę, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, to jakiejś chyba dziewczyny i właśnie ona zachwalała Radical i po obejrzeniu tego filmiku zaczęłam szukać w internecie i znalazłam te produkty na stronie na natino kropka de i postanowiłam sobie je zakupić. I powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona, ale na początku myślałam, ha, na pewno coś, tylko to jest tylko takie sobie zachwalanie, ta, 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 ale okazało się, że są naprawdę yy, bardzo dobre. Yy. Pierwszym produktem, który będzie widać, jest to szampon. On jest z trzydzieści procent więcej skrzypu polnego, arganina. Yy, bardzo fajny. Produktem będzie o ten, ten odżywka w sprayu, bo ja nie chciałam innej odżywki, tylko interesowała mnie w sprayu. Za każdym razem po umyciu tą odżywkę sobie e, wpryskuję i jest tak samo. Zresztą te wszystkie te trzy produkty są rewelacyjne. I kolejnym produktem jest to oto peeling. pięć procent kwasów A H aktywnych.
Tak, skrzyp polny, arganina i oczywiście do tego witamina B pięć. Powiem Wam, po użyciu tego peelingu, jak sobie nałożyłam na głowę, tak trzymałam pięć do dziesięciu minut. Później jak y, spłukałam głowę, to tyle miałam włosów na sitku, aż się po prostu przeraziłam. Ja mówię, o cholercie, to ja już na pewno zostanę e, łysa. I muszę powiedzieć, że do tak do pięciu razy tak mi wy-, wychodziły włosy po tym peelingu. Teraz oczywiście to się wszystko uspokoiło i naprawdę jestem mega zaszokowana, że tak fajnie zaczynają mi włosy odrastać. Ostatnio byłam u mojej fryzjerki i powiedziała, oj, mówię, u Ciebie teraz widać naprawdę fajną poprawę e, włosów, bo już niektóre na dwa, trzy centymetry tutaj widać, tu od, odniesienie, że mam takie baby hairy i oczywiście z tyłu. Oczywiście pokazywała mi lusterko, ale ja niestety tego nie zauważyłam, ale po prostu nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj o właśnie to są już y, moje odrosty po stosowaniu tych y, produktów. Y, I co? Oczywiście ja nie będę się wymądrzać na, y, na temat składów, bo można sobie wejść na stronę i po prostu sobie to wszystko przeczytać. Co jeszcze? Naprawdę z, z całego serca polecam te produkty, bo one nie są drogie. One są naprawdę, nie, naprawdę w niskiej cenie i są naprawdę warte polecenia. Jeśli Wam się ten filmik, jak wspominałam, podobał, to lajkujcie, subskrybujcie, piszcie w ko- komentarze. I my się widzimy w następnym filmiku. To do zobaczenia. Pa, pa!